Państwa i moim gościem M V P spotkania w Działdowie Adam Abdou Ndiaye. Przede wszystkim gratuluję. Jak na gorąco byś ocenił ten mecz? Było łatwo, czy jednak troszkę trzeba było się pomęczyć z gospodarzami?
E, witam wszystkich. No, e, przyjechaliśmy z myślą, że wygramy ten mecz i w pierwszym secie zagraliśmy tak, jak chcieliśmy. Poszło całkiem okej. Wszystko nam wychodziło tak, jak trzeba. Potem w drugim secie się zacięliśmy, bo zlekceważyliśmy rywala i tak nie powinno być. Potem na szczęście wszystko ruszyło i udało się wygrać trzy jeden, więc to jest najważniejsze.
No właśnie, w udany sposób kończycie dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Plany na rok dwa tysiące dwudziesty drugi, a szczególnie jeżeli chodzi o wasze rozgrywki w juniorach, no to chyba jednak, żeby przejść tą barierę magiczną ćwierćfinałów co najmniej, prawda?
No tak, tak.
Czy coś tam jednak wyżej?
Na szczęście to był nasz ostatni mecz w tym roku. Teraz będzie chwila odpoczynku. E, no naszym celem na nowy rok na pewno jest pierwsze miejsce w województwie, które już jest chyba raczej zapewnione. I potem ćwierćfinały. I ćwierćfinały też raczej musimy przejść. Naszym celem takim minimum w tym sezonie to są właśnie półfinały.
No właśnie, czy chciałbyś na koniec kogoś pozdrowić?
Pozdrawiam całą drużynę, zagrali bardzo dobry mecz i wszystkich znajomych i rodzinę.
Dobrze, dziękuję bardzo.